Cześć, miło, że do nas zaglądasz. Rozgość się, bo tu możesz poczuć się sobą, odpocząć, zrozumieć siebie i innych i upewnić, że nie jesteś sam. Niezależnie od tego, czy jesteś dzieckiem, rodzicem, nauczycielem, czy nawet małą myszką schowaną gdzieś za szafą i podsłuchującą ukradkiem, to witamy Cię serdecznie i mamy nadzieję, że znajdziesz tu coś, co otuli Cię spokojem, doda odwagi albo po prostu sprawi, że poczujesz się zrozumiany.
Kulka. Dzień pierwszy. Kulka emocji. Kulka! Kulka! Krzyczała mama ze złością, biegając po całym domu. Dziecko drogie, czy ty możesz zrozumieć, że ja nie mam dziś na to czasu? Nigdy nie masz czasu. Płaczliwym głosem zawołała kuchenna szafka. Jak tata montował tę szafkę, to nie przypominam sobie, by umiała mówić. A więc... Mama szybko otworzyła drzwiczki szafki, w której upchana pomiędzy zapasem mąki a dużą butlą oleju siedziała ona. Naburmuszona, wściekła i obrażona kulka. Zamknij drzwi do mojego nowego pokoju! Od dziś będę mieszkała tutaj. Nie wyjdę stąd nigdy! Nigdy nie wyjdę! Płakała i krzyczała najgłośniej jak potrafiła, pokazując przy tym swoje powiększone migdałki. Wiesz, że jak siedzisz w szafce, to ja nie wiem, czy rozmawiam z tobą, czy z tą butlą oleju słonecznikowego. Chciałabym się dowiedzieć, co cię tak zdenerwowało. A jedyne, co przychodzi mi do głowy, to ochota, by wysmarować cię tym olejem i otoczyć w mące, a potem wpuścić do taty do garażu. To byłby numer. Myślę, że mógłby się porządnie wystraszyć i zwiewać szybciej niż koty sąsiada przed kąpielą. Tato by się nie wystraszył, odpowiedziała ściszonym głosem Kulka. On jest takim żarłokiem, że pewnie chciałby mnie od razu zjeść. No, może polałby mnie najpierw keczupem. <laughs> Tak, racja. Pamiętasz, jak kiedyś przez przypadek nadgryzł naszą dekorację? Z szafki wydobył się głośny śmiech. Pamiętam, odpowiedziała Kulka. Ta dynia nawet nie wyglądała na prawdziwą. Nie mam pojęcia, dlaczego się na nią skusił. Jak to dlaczego? Nie pamiętasz? Jakaś mała kuleczka, podczas gdy jej mama dosłownie na 3 minuty zniknęła w toalecie, postanowiła przygotować sobie kolację.
To sikanie kosztowało mamę 2 godziny sprzątania. Masło na podłodze. To nie moja wina, że kanapki zawsze upadają na ziemię masłem do dołu. One robią mi na złość. Próbowała się usprawiedliwić Kulka. Ser też robi ci na złość i dlatego jeden plaster wisiał na lampie, a drugi wpadł do mojej herbaty? Z uśmiechem kontynuowała mama. Kanapkę postanowiłaś tak obficie ozdobić keczupem, że znalazł się wszędzie. Na drzwiach lodówki, na podłodze, na ścianie i na naszej biednej dyni. Większość domyłam, ale dynia się uchowała. I co? Ozdobiona czerwonym sosem pomidorowym wydawała się tacie smacznym przysmakiem, więc nie poczuł, że swoimi siekaczami próbuje pożreć mieszaninę plastiku i papieru. Mama usiadła przed szafką i wyciągnęła ręce w kierunku córki. Chodź już do mnie. Jak ty zostaniesz w szafce, to gdzie będziemy trzymać nasze zakupy? Wyobraź sobie tatę wchodzącego do twojego pokoju. Omija biurko, na którym w rzędach stoi mąka, sól i cukier. Przechodzi obok regału, na którym pięknie prezentują się puszki z groszkiem, fasolką i kukurydzą, a następnie zbliża się do twojego łóżeczka, odsłania kołderkę i z uśmiechem na twarzy wyciąga ręce do leżącej w nim ogromnej butli keczupu. Śmiejąc się pod nosem, Kulka wolniutko chwyciła mamę za ręce i wskoczyła w jej objęcie. Nie chcę, żeby w moim łóżeczku leżał keczup. To moje łóżko. My też wolelibyśmy, byś spała w łóżku. Nie chciałabym się pomylić i na dobranoc ucałować butli keczupu. Mojego keczupu? Wtrącił się do dyskusji wchodzący właśnie do kuchni tata. Proszę pamiętać, że w tym domu obowiązują pewne zasady, których się nie łamie. Po pierwsze, keczup. Z keczupu się nie żartuje i keczupu się nigdy nie wyjada do końca. Keczup jest jak woda, jak plastry, jak powietrze. Wszystko się może zdarzyć, ale keczupu nie oddamy bez walki. Podsumował tata, wymachując widelcem jak szablą. Co wy takie bez humoru? Zapytał, zauważając, że jego scharce z widelcem nie wywołały uśmiechu ani na twarzy Kulki, ani mamy.
Trzeba to nazwać po imieniu i przyznać się jasno, że w naszej rodzinie pojawiły się problemy. I jeśli szybko się z nimi nie zmierzymy, rozprzestrzenią się tu niczym odorek brudnych skarpet. Za każdym razem, gdy w naszym domu pojawia się kolejna kłótnia, złości, płacz i nerwy, to całkiem tak, jakbyśmy pod swoje łóżka wrzucali kolejną parę mokrych, brudnych, cuchnących skarpet. Fuj! Z każdą kolejną parą stosik rośnie, a oddychać nie ma czym. Czy w takim domu może się dobrze mieszkać? Zapytała mama. Ja nie mam żadnych skarpet pod łóżkiem! Stanowczo zaprzeczyła pewna siebie Kulka. Tak, a kto przed chwilą obraził się na mnie, twierdząc, że nigdy nie mam czasu dla swojej rodziny? Pomyślmy. Kto z samego rana urządził pokaz tańca na jednej nodze, skacząc po domu, złoszcząc się i fochając, bo spodnie niewygodne? Kto marudził, że nie zje obiadu, pomimo że godzinę stałam w kuchni, gotując swoją ulubioną zupkę, droga panno? Oj, ma pani pod swoim łóżkiem taką stertę cuchnących foszko skarpet! Wymieniała mama, pokazując ręką stertę sięgającą po czubek jej nosa. Trzeba przyznać mamie rację. Zdarza się pani Kulce wstać lewą nogą. Czasem zdarza się nawet na tej lewej nodze pomykać z pochmurnym nastrojem przez kilka dni. Nie raz i nie dwa zastanawialiśmy się z mamą, czy przytulenie cię nie skończy się jakąś eksplozją mini kuleczkowej bomby. Ochoczo wspierał mamę tata. Tak, pewnie, wszystko moja wina. Wszystkie skarpety w naszym domu to ja zabrudziłam. Ech, zaraz się dowiem, że wszystkie fochy i cuchnące bąki na całej naszej planecie to moja wina. Zawsze tak jest. Rozkręciła się pełna oburzenia i złości Kulka. Daj spokój. Za bąki puszczane przez afrykańskie plemiona mieszkające w chatce z bambusa nikt cię nie obwinia. Nie dramatyzuj, kochanie. Ograniczmy się tylko do naszego kontynentu. Dosyć nietrafnie próbował rozładować napięcie tata. Kulka poczerwieniała niczym burak. Tak mocno zmrużyła ze złości oczy, że zrobiły się całkiem malutkie, a jej wzrok w tej chwili mroził lepiej niż zamrażalnik, w którym czasem pomiędzy pietruszką a bigosem chowała przed rodzicami swoje eksperymenty z farbą, piaskiem, wodą i wszystkim tym, co udało jej się znaleźć w piaskownicy.
Rozdarła się krzykiem głośniejszym niż skowyt miliona psów wyjących do księżyca. Przepraszam, przepraszam, już nie płacz. Nie powinienem tak żartować. Widzisz, nie wszystkie cuchnące foszko skarpety są twoje. Ja teraz też swoim żartem dorzuciłem do mojego stosiku parę śmierciuszków. Jestem dorosły, a mimo to nie pomyślałem i żartując z ciebie w taki sposób sprawiłem, że poczułeś, że twoje uczucia są ignorowane. Kto chciałby mieszkać w domu, w którym nikt nie liczy się z jego uczuciami? Zapytał przekornie tata. Właśnie tak. Każdy z nas ma pod swoim łóżkiem swój stosik. Mój składa się z wielu rzeczy. Znajdziesz tam moje nerwy, które czasem puszczają, gdy bardzo spieszę się do pracy, a ty nie możesz znaleźć swojej maskotki, piórnika lub nie chcesz założyć bucików, bo nagle są niewygodne. Widzę tam smutek, który czuję, gdy wydaje mi się, że nikt nie docenia mojej pracy w tym domu. Wiele można by wymieniać. Oj, wiele. Z każdym kolejnym powodem mama stawała się coraz to smutniejsza. Pranie! Całkiem niespodziewanie, ale głośno krzyknęła Kulka. Musimy zrobić pranie! Jak nasze skarpety naprawdę się pobrudzą, to mama wrzuca je do pralki, suszy i znowu są przyjemne i pachnące. Musimy więc uprać nasze foszko skarpetki, by pozbyć się odorku. A wtedy nasz dom znów będzie szczęśliwy. Świetny pomysł, tylko wiecie, jak my wyciągniemy takie trzy cuchnące stosy w tym samym czasie, to smrodek powali nas na kolana i szybciej zemdlejemy, niż cokolwiek upierzemy, zauważył tata. Fochy i złości gromadziły się w naszym domu od dawna, a więc na pozbycie się ich również potrzebujemy czasu. Umówmy się, że od dziś codziennie będziemy wyciągać jedną sprawę, która nie podoba nam się w naszym domu i wspólnie postaramy się ją wyjaśnić. Krok po kroku, skarpeta po skarpecie, wygonimy wszystkie cuchnące zapaszki z naszego domu, by każdy z nas czuł się tu przyjemnie, zaproponowała mama. Mogę ja zacząć? Ja mam tyle rzeczy, które robicie, a tak mnie denerwują, zaczęła wymieniać podekscytowana Kulka. Nie chcę już nigdy w naszym domu oglądać warzyw, szczególnie tych zielonych. Nie lubię, jak wychodzicie do pracy i chcę, byście już cały czas bawili się ze mną. Nie chcę sprzątać, nie lubię, jak mówicie, że czas już spać. Stop, stop, stop! Wyhamuj tego rozpędzonego Mercedesa życzeń, przerwał jej tata.
To ja powiem, że chcę w naszym domu tylko zielone warzywa, a wszystkie dzieci będą chodziły spać tuż po obiadku. W taki sposób nigdy nie dojdziemy do porozumienia. Rozmowa i kompromis. To nas uratuje. Nikt i nic nie zmienia się od tak, jak pod wpływem czarodziejskiej różdżki. Zmiany trwają. Czasami potrafią być trudne, a czasem nawet wywołują niemałe zamieszanie. Zmiany, jak to pranie naszych foszko-skarpetek, zajmą nam trochę czasu. Nie od razu usuną cały brzydki zapach, ale wpłyną pozytywnie na całe nasze wspólne życie. Podsumowała mama. Jedna skarpeta dziennie. Wybieramy tę, która najbardziej śmierdzi i nam przeszkadza lub najbardziej nas boli. Rozmawiamy, co można z nią zrobić i pilnujemy się nawzajem, by przestrzegać tego, co zaplanujemy. Dziś zastanówmy się, od czego zaczynamy. I od jutra wprowadzamy zmiany. Z dumą ogłosił tata. Podsumowanie. By cokolwiek naprawić, najpierw musimy wiedzieć, co się zepsuło. W rodzinie jest podobnie. Jeśli poczujemy, że nie jesteśmy szczęśliwi w domu, który tworzymy, nie przyjeżdżamy ogromnym buldożerem i nie burzymy wszystkiego cegła po cegle, bo to nic nie da. Skoro nie wiemy, co się zepsuło, to nowy dom zbudujemy dokładnie tak samo, a więc pojawią się w nim te same problemy. By pozbyć się tego, co nas denerwuje, musimy najpierw to namierzyć. Zbieramy wszystkie lupy, łopaty, wykrywacze metalu i co tam jeszcze nam potrzeba, by zajrzeć w głąb siebie i odkopujemy skarpeta po skarpecie. Gdy już wiemy, co jest źle, mamy szansę zacząć pracę nad zmianą. A zmiany nie przychodzą niestety łatwo. Przynoszą niesamowite efekty, ale nic nie dzieje się z dnia na dzień. Co więcej, jeśli nasz stos foszko skarpet wielkością przypomina Giewont, ilość pracy, która jest przed nami, może nas nieźle przerazić. Kto by chciał wstać rano z ciepłego łóżeczka, gdyby wiedział, że cały dzień będzie musiał liczyć ziarenka piasku w piaskownicy? Przecież to tyle trwa. Dlatego wprowadzanie zmian dzielimy na etapy. Wybieramy jedną ze skarpet i pracujemy nad wypraniem. Dopiero gdy jej odorek nie unosi się już w naszym domu, możemy przejść do wyciągania kolejnej foszko skarpetki z naszego stosiku. Pamiętajmy też, by doceniać swój wkład i wysiłek. Wpatrujmy się w siebie, zaglądajmy uważnie w nasze emocje i potrzeby. Jeśli udało nam się wytrwać w postanowieniu, bądźmy z siebie dumni. Doceniajmy też wysiłek innych członków rodziny wkładany w pracę nad zmianami. Miło poczuć, że ktoś widzi, gdy bardzo się staramy, prawda?
Dobrze, to już koniec dnia pierwszego, ale Kulka ma jeszcze 6 innych rozdziałów. Chłopaki, który rozdział Wam się podobał najbardziej?
Bakterie, bakterie były najfajniejsze.
Nieprawda, wujek w majtasach był lepszy.
Okej, następnym razem przeczytamy coś innego, a dzisiaj zmykamy już spać. Dobranoc!
Dobranoc.
Dobranoc.